W Sieradzu po raz pierwszy spotkały się panie noszące piękne, choć ostatnio mniej popularne imię Grażyna. Pomysł zorganizowania zlotu zrodził się 3 lata temu.
Wtedy, kiedy w pewnej grupie, w której prowadziłam zajęcia, znalazło się 7 Grażyn. A dotychczas to zawsze we wszystkich grupach i uczelnianych, i potem, i w szkole, i jeszcze zawsze miałam tylko byłam jedna. I stąd się zrodził 3 lata temu pomysł.
Kilkadziesiąt pań zebrało się, by pokazać, że lubią swoje imię. Jednym od początku przypadło do gustu, inne musiały się do niego przekonać.
Bardzo lubiłam, bo to znaczy tak, moja mamusia chciała mi nadać imię Krystyna, ojciec dał na imię Grażyna i uznałam, że po prostu było to trafione, bo nie chciałabym chyba mieć na imię Krystyna, wolę Grażyna.
Niekoniecznie, ale jak dowiedziałam się, że miałam mieć na imię Józefina, bo tak mama chciała, a tato poszedł i mnie zarejestrował i dał Grażyna, ale to faktycznie w hołdzie dla Mickiewicza, no to już wolałam Grażynę niż Józefinę.
Grażyna, Grażynka, Grażka, Grażusia, zdrobnień jest tyle, ile kobiet noszących to imię. Jego powstanie przypisuje się Adamowi Mickiewiczowi. Stworzył je podobno na potrzebę poematu Grażyna od litewskiego słowa grażumus, czyli piękno, piękny czyn. Panie przyznają, że coś w tej legendzie musi być, nawet jeśli nie do końca utożsamiają się z bohaterką poematu.
Dużo jest cech faktycznie, które bym w sobie odnalazła, bo na przykład są wrażliwe, kochają dom, są raczej dobre, pracowite, odpowiedzialne, sumienne, o różnych zdolnościach, czy matematycznych, czy artystycznych. To bym widziała w sobie, także dużo cech na pewno jest, ale taką, znaczy jest we mnie trochę tego ducha bojowego, ale nie chciałabym być Grażyną Mickiewiczowską, absolutnie nie, nie taki hart ducha.
Ale rzeczywiście, że świetne babki, no. Dbające o siebie, o dom, o rodzinę, pełniące przeważnie jakieś tam funkcje, jak już jest Grażyna gdzieś tam, to ona coś tam robi.
Uważam, że, proszę spojrzeć, wszystkie Grażyny są bardzo radosnymi osobami, radzącymi sobie w życiu, troszeczkę przebojowymi, ale to w dzisiejszych czasach jest potrzebne, więc uważam, że wspaniale jest dać na imię dziecku Grażynka.
Grażyny są bardzo rodzinne i odpowiedzialne, wierne zasadom i uczciwe. Jest ich jednak stosunkowo mało.
Pracuję w urzędzie i nawet się dopytuję od czasu do czasu w Urzędzie Stanu Cywilnego, czy w tej chwili małym dzieciom, noworodkom się nadaje imię Grażyna, bo jest powrót do tych imion tradycyjnych. Okazuje się, że nie. Więc może zachęcimy, żeby rodzice w końcu, bo to jest piękne imię, oryginalne.
Na pierwszym sieradzkim zlocie Grażyn pojawiła się mała Grażynka. Ma zaledwie 5 lat, więc przyjechała z mamą.
Czy lubisz swoje imię?
Tak.
Zawsze mi się to imię podobało, a moja mama na drugie ma Grażyna, więc tak trochę po babci.
Jak pani sądzi, jaką osobą jest dziewczynka, która nosi takie imię?
Przebojową. Przebojową. Ja uważam, że tak. Na pewno zapamiętywalną, bo Grażyn jest niewiele, a taka dziewczynka, gdzie się nie pokaże i powie, że jest Grażynka, to jest zapamiętana. I chyba po to dałam to imię.
Grażyny postanowiły zamanifestować swoją obecność, maszerując ulicami Sieradza. Na sieradzkim rynku spotkały się z prezydentem miasta. Miały ze sobą specjalnie przygotowany transparent z hasłem zlotu „Ruszaj się, bo zardzewiejesz”.
Ponieważ tak się składa, że Grażyny to są przeważnie urodzone w latach 50., więc no już idziemy do, przeważnie większość z Grażyn już jest stypendystkami ZUS-u. W związku z tym chcemy, pomysł taki, żeby wyszły z domu i żeby się znalazły albo na gimnastyce, albo na Nordic Walking, albo na basenie.
Grażyny udowodniły, że nie cały czas są poważne i potrafią się ruszać. Chętnie uczestniczyły w konkursach zręcznościowych. Pierwszy rzut piłeczką tenisową do wiadra wygrała najmłodsza, pięcioletnia Grażynka. Poza tym panie próbowały swoich sił w odbijaniu piłeczki ping-pongowej. Mnóstwo śmiechu było przy kręceniu hula hop. Zapewniły, że za rok będzie jeszcze weselej.
Adam Mickiewicz stworzył imię Grażyna dla swojej bohaterki poematu o takim tytule, mówiąc jednocześnie o niej, że to niewiasta z wdzięków, a bohater z ducha. Czyli przypisał zarówno tej osobie piękno wizualne, jak i piękno duchowe. I tak należy, kochane Grażyny, do tego podejść, że nie jesteśmy tylko duchem piękne, ale również zewnętrzne.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.